Na leśnym ranczu. Dzisiaj mamy 6 marca. Wiosna normalnie. Zobaczcie, moja wierzba cała w baziach. Cieplutko dzisiaj mamy chyba z 17, 16, 17 stopni ciepła. Jest cieplutko. Czuć już tą wiosnę. Ciekawe, czy tak będzie cały czas. No wiadomo, marzec to różnie, wszystko się może zmienić. <clears throat> No, także pójdziemy, zobaczymy, co tam słychać. Ogólnie w ogrodzie, no w ogrodzie to raczej nic. Ogródek jeszcze nawet nie zaczęty, ale niedługo się go skopię i już pod koniec marca będzie można wysiewać wczesne warzywka. No, pójdziemy do garażu, coś wam pokażę. Jaki gość się pojawił u mnie w garażu. Otóż zaraz zobaczycie. Sobie wejdziemy. O, tutaj, patrzcie, śpi sobie jeżyk. Wcześniej myślałam, że on nie żyje, ale patrzcie, jak go dotknę. Chrapie normalnie. Słyszycie, jak śpi? Śpi, także nie będziemy go budzić. Może jeszcze nie czas na niego. Ma trochę sianka, żeby miał ciepło. Niech sobie śpi. Wiadomo, że jak się obudzi, to sobie pójdzie. No ale taki gość tutaj przyszedł. Cóż, pójdziemy sobie na dwór. Zobaczcie, jak jest pięknie na dworzu. Normalnie słoneczko świeci. Jest cudownie. Cudownie jest na dworze. O, las, niebo czyściutkie, ciepło. Dieguś tam, o, Dieguś sobie tam stoi. Przybliżymy Diegusia. O, piękny. Na razie jest uwiązany, ponieważ wychodził na drogę, a boks jeszcze nieskończony. Także trzeba zabezpieczyć, żeby po prostu pod samochód się nie dostał. Tutaj mamy paszę.
Zobaczymy. Akurat krowom dałam paszę. To jest akurat śruta, tam jakaś mieszanka, wiecie. Nie wiem, owies, jakieś tam pszenżyto, no wiecie, różne tam rzeczy. No a maluchy zaczęły już jeść otręby, już się przyzwyczaiły, praktycznie już zajadają. No, także tam jeszcze woreczki stoją. Trochę jest tego. O, tu. No i tutaj pełno. Tu mamy taki o śrutownik, w którym sobie robimy tą śrutę. O, no taki silniczek. No, pójdziemy sobie do naszych dziewczyn. O, kotka Kleo. Cii, Kleo. Kleo. O, kotka Kleo tutaj, gdzie mam trzy kotki, ale ciepło poczuły i gdzieś tam sobie hasają po dworze. No, pójdziemy tutaj troszkę do Sabinki. O, Sabinka, śliczna króweczka, tak? Już dostała przed chwilą sianko i śrutę. O, patrzcie, normalnie Sabinka. O, czuję ode mnie śrutę. Jeszcze pewnie by chciała, no ale wiecie, dostała sporo. O, wyjadła, sianka narzucała. O, bardzo lubią, ale już mówię, jeszcze marzec i myślę, że koniec kwietnia, no początek maja, no ale koniec kwietnia to już sobie pójdą na łączkę, na trawkę. Miejmy nadzieję, że będzie, chociaż też nie jest powiedziane, czy w tym roku nie będzie suszy, no ale zobaczymy. Tam, no nie wiem, nie widać tak średnio. Takie robaczki już fruwają. No jeszcze motylka nie widziałam i bociana, ale no mówię, ciepło. O, kotka za mną tutaj mnie szpieguje. Sabinka, o, wcina sianko. Sianko, wiadomo, krowy najlepiej to lubią, wolą trawę i tam, no, na powietrzu być. No i trawkę wolą wcinać, no ale niestety, no jeszcze nie ma, jeszcze trawka nie ruszyła. No ale jak będzie tak ciepło jak dziś, no to szybko mi się wydaje ruszy trawka. No i oczywiście jakby trochę popadał deszcz, no wiadomo, ale to jest marzec, także dzisiaj mamy cieplutko, a za moment może być zimno, to wiecie, w marcu jak w garncu. No, a tutaj mamy Sylwusia naszego. To jest nasz Sylwuś.
No mówię, wiążę je do karmienia, bo mówię, tak to by Sabinka w spokoju nie mogła zjeść, bo no co by ją tam tlamał za te cycki mleka, mleko. O, łobuz. Sylwuś, pokaż się. O, ty to tak, ten to tak, trochę nawysypuje, trochę zje. O, jeszcze widzicie, tutaj wybierzemy mu, o, śmieci, bo nasypał, jeszcze trochę ma śruty. Nie chcesz? Nie. O, Bysiu przepiękny. Pokaż się. Sylwuś. O, Bysio piękny, tak. O, to sobie w nosek widzę zrobiłeś. Co to masz za plamkę? O, jakąś plamkę widocznie sobie ten. O, tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Ty byś chciał tutaj ze mną pofikać. No i zaraz wysypiesz, no. No zaraz wysypiesz, pewnie już nie będziesz tego jadł nawet. No ale... No. Wiecie, cielaki rosną na mleczku ładnie. No, mleko to podstawa dla cieląt, wiadomo. Cielak, który pije mleko długo, no to jest ładny cielak, a niektórzy tam, wiecie, 3-4 dni popije te mleko i tą siarę i odsadzają, to wiecie, te cielaki takie chuchra. No i kiedyś też kupiłam takiego cielaczka, to po prostu albo zapalenie płuc, albo biegunka, albo jakieś tam inne turbulencje. Dlatego stwierdziłam, że nie kupuję od nikogo cieląt, ponieważ te cielaki, które piją tam 3 dni siary, to nie są tak odkarmione i one nie mają jeszcze tych takich witamin różnych z tego mleka. O, nie mają. No wiadomo. A u mnie to wiecie, mleka nie oddaję. No to cielaki piją tak naprawdę cały czas mleko od matki. No już, tak jak widzicie, już dostają otręby. No niedługo przerzucimy ich na paszę taką inną. Ale wiecie, otręby to takie najdelikatniejsze chyba. Niektórzy dają jeszcze gnieciony owies chyba, ale u mnie otręby jakoś zaczęły, no to mówię, niech tam se jedzą. No. I to tak. Wiosna, mówię, jeszcze trochę, jeszcze może miesiąc. No miesiąc jeszcze troszkę i pójdą sobie na łączkę. Oczywiście jak ich nie sprzedam, to pójdą razem z matkami. No od rana do wieczora to będą sobie chodzić luzem po pastwisku.
Także wiecie, oczywiście jak jakieś tam wilki się nie pojawią, nie wiem, bo wiecie, ostatnio w lesie leżała sarna do połowy zjedzona i tak się zastanawialiśmy, co mogło ją zjeść. No być może ktoś sam samochód mógł potrącić i po prostu gdzieś tam rzucił, no i wiecie, mogły jakieś psy się dobrać i ją zjeść, no a być może wilki, nie? No nie wiadomo. Także trzeba obserwować, bo wiecie, mieszkamy w takich terenach leśnych. To wszystko jest możliwe. No. Także to tak, no ale to zobaczymy, co będzie dalej. Na razie tutaj jeszcze karmimy siankiem i śrutą. No jeszcze ewentualnie krówki dostają surowe ziemniaki krojone. No bo wiecie, jak zostają jakieś drobne, no to co z nimi robić, tak? No, co z nimi robić? No, także pójdziemy jeszcze do Melci i do Stasia. No i zobaczymy, co tam u nich słychać. Ja mówię, tak cieplutko jest dzisiaj. Ojejku. O, kotka, kotka cały czas ze mną. No. <clears throat> A tutaj, o, tu Stasiu. O, otworzymy, będzie jaśniej. O, Stasiu garczek wylizał. Stasiu to lubi otręby. O, Stasiu. Byczuś. No, spory już. No już. On teraz trzeci, 3,5 miesiąca chyba będzie miał. No, wczoraj hasał po dworzu, no. Zapomniałam nagrać, ale jeszcze nieraz wyjdzie. Stasiu. Stasiu, o, Sylwuś tam beczy. Pewnie chce, żebym przyszła i głaskała go, co? Stasiulek. O, tak, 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 tak. O, o, o. Stasiu. Stasiu to wiecie, on w chlewie na łańcuszku to tak lubi brykać, skikać. Wczoraj trochę po dworzu się wyszalał, to bardziej spokojniejszy. Ale wiecie, młode. Melcia. O, Melcia krówka. Też śrutę zjadła, widzę garczek pusty. No i sianko, sianko wcina. A tutaj on, Stasiu, myśli, że z palca mleko będzie leciało. No raczej nie. Stasiu tak, on by tylko mleczko, ale już mówię, już jedzą otręby, sianko, także w każdej chwili można odsadzać. Tyle, że wiecie, ja jak mleka nie oddaję, no to wiadomo, wolę sobie trzymać te cielaczki przy matkach na mleku, no bo w sumie i zdrowsze, i ładniejsze, tak. No, bo w sumie człowiek też tyle mleka nie wypije od Dwóch krów, no to wiadomo, jak tam sobie człowiek weźmie litr czy 2 litry, to wystarczy. No, a reszta, no to co z tym zrobić, nie? No to lepiej jak sobie, no, cielaczek wypije. Stasiu! Stasiu! A tak, Stasiu to reaguje. Melcia wcina. Pewnie jest wydojona i tak przez ogarczek pusty zapewne od Melci. Pokaż. O, pusty. Melcia też spokojna króweczka. Zobaczymy cycuszki. O, wydojone. O, trochę tam leci, ale to już chyba resztki. Wiecie, Stasiu nie oszczędza mycemboli co do kropli. Tak, ale krówka dobra, też sporo mleczka daje. No, a tutaj zobaczcie, dzisiaj słoneczko świeci, jest tak pięknie, tak cudownie normalnie. A, pieski poszczekują. A wiecie, mieszkam przy ruchliwej drodze, to ciągle coś się dzieje. No, już niektórzy motory wyciągają różne rzeczy. No, o tak, tam w budzie przybliżymy, gdzie ta buda, on Dieguś. Dieguś w budzie sobie siedzi. No. I to tak. Myślałam, że nagram jakiegoś motylka albo bociana. No ale trochę za wcześnie chyba na te rzeczy. Chociaż mówię, jest dziś cieplutko. Cieplutko już wiadomo, niektóre drzewa to i pączki wypuszczają, już dawno wypuściły. No ale o, sianko wcina, no i niech wcina, tak? Jak to mówią. Niech se wcina i rośnie. No idziemy, Stasiu. Pa! Pożegnaj się, tak. O, o. Nie ma mleka tam, nie ma mleczka. Nie ma. No. No i wiecie. No i będziemy kończyć tego vloga. Może niedługo się odezwę. To sobie jeszcze coś tam pogadamy. Pokażę wam. No tutaj na razie to jeszcze się nic nie dzieje. Ogródeczek jak to ogródeczek. Trzeba przygotować, żeby posiać. No. A tu świerk. Przepiękny. No i niebo jest czyściutkie, niebieskie. Zobaczcie, jak ładnie. Ani jednej chmurki. Cieplutko, fajnie. No i a tu bazie. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!